Jarltech News. Witajcie, nazywam się Remek Kaczewski, pracuję w firmie Jarltech i opowiem Wam o nowościach na rynku autoID. W krótkiej dwuminutowej pigułce przybliżę Wam informacje o nowościach i promocjach Zebry, Honeywella, Datalogica, Elo, Iiyamy i wszystkich innych producentów, których Jarltech ma w swojej ofercie. Jarltech. Powoli opada kurz po Vienna Connect, a tymczasem już zapraszamy Was na 28 i 29 października na szkolenie z cyklu Jarltech Tech Day. Tym razem zespół Honeywell przybliży Wam kilka nowości tego producenta. Do wyboru macie wtorek lub środę, ale liczba miejsc jest ograniczona, nie zwlekajcie więc, rejestrujcie się. W ubiegłym tygodniu publikowaliśmy kolejny film z cyklu Tips and Tricks. Bohaterem tego odcinka był Bluebird S10. Zachęcam do obejrzenia. Z kolei w tym tygodniu zaprosimy Was na kolejny odcinek z cyklu Jarltech Unboxing. W naszych cotygodniowych mailingach przybliżyliśmy Wam m.in. komputer Zebra Z500. To nowe urządzenie w ofercie Zebra. Zachęcam do zainteresowania się nim, bo jest to naprawdę ciekawa propozycja w ofercie tego producenta. Newland. Pamiętacie skaner WD4 Newlanda? To odpowiedź tego producenta na skanery pierścieniowe innych producentów. Czytnik niedawno zadebiutował na rynku, producent promuje go na swoim profilu LinkedIn. Zachęcam Was do przyjrzenia się temu skanerowi, ma ciekawą ergonomiczną konstrukcję i baterię pozwalającą na ciągłą pracę przez minimum 10 godzin. Star Micronics. Producent drukarek paragonowych wprowadził do sprzedaży nową serię urządzeń Star MCLabel2. Seria ta obejmuje cztery modele, m.in. MCL21 obsługujący wiele nośników, zwykłe etykiety, etykiety linerless i paragony oraz MCL21 LBL tylko do etykiet. Każda z drukarek wyposażona jest w porty LAN, USB-C, dostępny jest też Cloud PRN. Jest też wersja X4, która oferuje LAN, USB-C, Cloud PRN, Bluetooth i WLAN. Zainteresowanych zachęcam do kontaktu ze swoim opiekunem. Jednocześnie poinformowano, że drukarka SP298MW z portem szeregowym zostanie wycofana z produkcji w tym roku. Zwróćcie uwagę, dotyczy to tylko drukarki w wersji z portem szeregowym, wersje z portem równoległym cały czas będą dostępne. TSC. Producent drukarek do etykiet opublikował nowy cennik, zmianie ulegają ceny kilku modeli. O szczegóły zapytajcie swojego opiekuna. Elo, producent ekranów dotykowych, 8 października udostępnił patche dla urządzeń wyposażonych w Android 7.1 i 8.1. Jeśli macie komputery iSeries 2.0 i 3.0 lub Backpacki 2.0 i 3.0 oraz PayPoint 2.0 i 3.0, zainteresujcie się tym. Gdybyście mieli pytania, zapraszam do kontaktu. A skoro jesteśmy przy aktualizacjach, 15 października Elo udostępni też patche dla komputerów iSeries 5 i Backpacki 5. Citizen. Japoński producent drukarek poinformował o zakończeniu produkcji drukarek CT S600 drugiej generacji oraz CT800 również drugiej generacji. Te urządzenia będą dostępne do czasu wyczerpania zapasów na magazynie.
Getac. Tajwańczycy poinformowali o wprowadzeniu nowego komputera S510AD. Będzie on wyposażony w technologię AI od AMD Ryzen. Zaimplementowane tam mechanizmy sztucznej inteligencji zmniejszają zależność komputera od chmury, umożliwiając szybszy dostęp do danych i zwiększając niezawodność operacyjną. Na koniec sekcja End of Life. W tym tygodniu zakończy się produkcja wybranych modeli skanerów Zebra z serii LS2208, CS6080 w wersji dla Healthcare, DS8178 również dla służby zdrowia oraz DS4608. Jeśli macie jakieś projekty na te urządzenia lub przewidujecie, że będziecie ich potrzebować, zastanówcie się, czy jeszcze ich nie zamówić na tą ostatnią chwilę.